Siemaneczko, dzisiaj pokażę kolejny dzień, jak wychodzi na Bolcie. Dzisiaj jest poniedziałek, trzeci luty. Zarobiliśmy brutto czterysta czterdzieści trzy złote i pięćdziesiąt trzy grosze. Wejdźmy w to. Na netto to wyszło trzysta trzydzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy. Przejazdów mieliśmy siedemnaście z dwudziestu pięciu i godzin osiem godzin i dwadzieścia pięć minut. Czyli osiem godzinek, trzysta trzydzieści siedem złotych na godzinę. No nawet nie wychodzi czterdzieści złotych. Jak dobrze liczę, chociaż nie jestem pewien, ale jak wiecie ile, policzcie i dajcie znać dokładnie, ile to wychodzi w komentarzu. Czy w ogóle się opłaca, czy się nie opłaca, jakie są wasze zdanie i czy też jeździcie. Do zobaczenia, siemanko.